Cześć, witajcie na moim kanale Honey Ari Babies. Jak widzicie, e, dzisiaj przed sobą mam perfumy Cloud i Ari. E, I dzisiaj, słuchajcie, ocenimy sobie jedne z nich. E, I w tym przypadku to będą Cloud, a najwyżej w następnym odcinku ocenimy sobie Ari albo jakieś inne, bo w komentarzach, o ile nie wyłączą, możecie pisać, jakie e, następne perfumy ocenić, bo przypominam, że mam wszystkie oprócz Limited Editions, więc możecie pisać w komentarzach oprócz Cloud, jakie mam y, ocenić. A więc na początku przejdziemy do oceny zapachu, potem przejdziemy do oceny flakoniku i na końcu przejdziemy do oceny pudełeczka. A więc tak, na temat zapachu y, się dosyć dużo wypowiem, bo na początku jak je powąchałam, jak mi przyszły wczoraj z Douglasa, to byłam do nich dosyć negatywnie nastawiona, bo czułam tylko i wyłącznie zapach dentysty. Nie czułam nic więcej, tylko czułam zapach dentysty. I byłam taka trochę zawiedziona. Po paru godzinach zaczęłam odczuwać delikatnie zapach owoców i kwiatów, ale to mało, mega mało. Ale za to dzisiaj, jak się już nimi popsikałam, to było całkiem inaczej. W ogóle już nie był odczuwalny zapach dentysty. Czułam za to kwiaty, owoce. Są też wyczuwalne w tym zapachu pianki marshmallow, jakaś bita śmietana, karmel. Także dzisiaj moim zdaniem on mega ślicznie pachnie. I to, co mówią o Cloud, to jest prawda, że nie można, jak się na początku powącha, nie można mówić, że one są brzydkie i że pachną dentystą, bo to jest nieprawda, bo one mają taki dosyć specyficzny zapach i trzeba się do niego przyzwyczaić. E, więc nie można od razu mówić, że jest brzydki, bo mm, właśnie na początku czuć dentystę, a później już w ogóle go nie czuć. Więc ja y, wiem, potwierdzam ten fakt, bo na własnym przykładzie się przekonałam i mówię Wam, że tak jest. Więc się nie zniechęcajcie. Na przykład jak powąchaliście, dajmy, że y, w Douglasie i mieliście kupić, ale nie kupiliście, bo y, czuć było dentystę, to na przykład pojedźcie sobie jeszcze raz i powąchajcie jeszcze raz. Mm, I będzie pachniało całkiem inaczej. Może potrzebujecie jeszcze powąchać go, nie wiem, z trzy razy i dopiero się przekonacie. Ale naprawdę dajcie im szansę, bo one są mega śliczne, a właśnie większość osób tak ma, że na początku im się nie podoba, a później to jest ich ulubiony e, perfum Ariany, więc e, nie zniechęcajcie się i są moim zdaniem mega śliczny zapach mają i to są chyba moje jedne z najulubieńszych perfum Ariany i ja bym im dała taką ocenę dziesięć na dziesięć.
Ogólnie to moim zdaniem to jest najładniejszy flakonik, jaki kiedykolwiek widziałam. On jest taki cutie i w ogóle, że ja w życiu ładniejszego flakonika to nigdy nie widziałam. On jest taki mega wyjątkowy i w ogóle. I ja, to jest mój ulubiony flakonik, e, także mm, oczywiście pokażę Wam, on tak wygląda z bliska. E, oczywiście ten niebieski flakonik da się wyjąć i e, zakrętka też jest e, w takim kolorze jak flakonik, czyli niebieska. E, I jak widzicie, e, tutaj e, i flakonik, i chmura mają napis e, Ariana Grande, więc e, moim zdaniem, mm, jak nie wiem, czy już mówiłam, ale ja bez dwóch zdań daję tym, temu flakonikowi dziesięć na dziesięć. A więc jak już widzicie, ja mam przed sobą już tylko pudełeczko i co? Zaczynamy omawiać. A więc tak, ogólnie to pudełeczko jest moim zdaniem najładniejsze, bo ono jest takie mega holograficzne i tak się mega ładnie błyszczy, więc ja mu daję totalnie też bez dwóch zdań dziesięć na dziesięć. Mega moim zdaniem to jest pudełko. E, więc tak. E, i teraz zaczniemy omówić każdą jakby ściankę pudełka, że tak powiem. E, na pierwszej mamy, e, na środeczku mamy chmurę i gdzie jest napis Ariana Grande, pod spodem mamy napis Cloud, a na samym dole wiecie, macie tam jeszcze jakieś e, takie, no ile mililitrów macie perfum i tak dalej. Mm. Natomiast na e, bocznych ścianach, e, jak i po tej, tak i po tej, e, nie mamy żadnego napisu ani zdjęcia, tylko po prostu mamy jakby taką ściankę holo. E, natomiast z tyłu mamy takie prześliczne zdjęcie Arianki e, i mega w ogóle mi się to właśnie tak pudełko mega podoba, że <laughs> ja nie mogę. A tutaj, o, jeszcze mamy taki napis Ariana Grande. No i o tym, że jest holo, to już nawet nie będę wspominała. No i jeszcze oczywiście to Wam pokażę od samego dołu. Mamy jakieś takie, no wiecie, informacje, z czego jest perfum i tak dalej. Takie wiecie. Czyli moja ogólna ocena to totalnie dziesięć na dziesięć. A więc tak, ogólnie pudełeczku, zapachowi, flakonikowi i w ogóle daję dziesięć na dziesięć, więc ostateczna właśnie ocena to jest dziesięć na dziesięć. Mam nadzieję, że tą ocenką pomogłam. Na przykład jak ktoś chciał je kupić, ale nie był do końca pewny, to mam nadzieję, że właśnie tą oceną pomogłam Wam i moim zdaniem to są najlepsze perfumy Ariany, e, więc e, tak, zachęcam wam jeszcze, Was jeszcze na koniec do dania łapki w górę, subskrypcji i mam jeszcze dla Was jedną informację, bo Dzisiaj i wczoraj tak wyjątkowo były filmiki, bo to był, wiecie, początek mojego kanału, więc chciałam coś dodać, ale e, od nowego tygodnia filmy będą codziennie we wtorek i w czwartek. Także to jest taka informacja do Was, e, więc no, ja się z Wami żegnam, cześć!